Moi drodzy, witam was serdecznie. Będzie niebezpiecznie, bo co się upiekło, to nam nie uciekło i czeka nas piekło. Tak właśnie. Ewa była wściekła, gdy Lucyfer zabrał ją do piekła. I z tego piekła nie uciekła. <laughs> To jest wena, to jest wena, moi drodzy. Ostatni odcinek, tak jest przed nami. Ostatni odcinek podstaweczki. Zobaczymy, jak ta historia się skończy. No, można się domyślić, nie? Skopiemy tyłek szatanowi. Ale jak to będzie wyglądać? No właśnie, o tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zanim rozpoczniemy, nasz ekwipunek sobie ogarniemy. Okej, coś powymieniamy, coś tam dodamy. Słuchajcie, to wyrzucimy. Słuchajcie, wysysanie dusz na odległość i zamiana w demona trochę częściej. Nie wiem, czy to ma sens, ale z tego, co czytałem, bo jeszcze nie grałem, moi drodzy, to pokonanie Lucyfera wymaga właśnie zamieniania się w demona. Więc zakładam, że takie karty będą jak najbardziej pożyteczne. Mam taką nadzieję. A jak będzie? No przekonamy się wspólnie. Oto i piekło. No wiem, nie wygląda, nie? Ale jest to bardzo ciekawy poziom. Przynajmniej w teorii. Bo będzie prezentował różne części różnych wojen, moi drodzy, na przełomie wieków. Pokazując metaforycznie, że prawdziwe piekło, moi drodzy, to są wojny. A? Fajny pomysł, ciekawy. Inteligentny bym rzekł wręcz. Dobra, najpierw rozwalamy tych przeciwników. Oni są bardzo słabi. Padają na strzała z jakiejkolwiek broni. Oho. <laughs> Piekło nie wybacza. <laughs> Lepiej zmienić gracza. Okej. Ja jestem u góry. Pamiętajcie, nie spadnijcie tam na dół. Amatorka. W sumie to mógłbym zacząć od nowa. Udawać, że się nic nie wydarzyło, ale... Ale no nie będę, moi drodzy. Nie będę udawał, że się nic nie wydarzyło. Stało się. Wstyd i hańba, no cóż. Nikt nie jest idealny. Wszyscy mamy wady. Niektórzy potrafią spaść do wulkanu w piekle. Właśnie, no cóż. Aha. No, teraz już zatrzymałem się, wycofując. Tak jest, duchy, zobaczcie, duchy mnichów. No, czyli mój wniosek z poprzedniego odcinka był jak najbardziej prawidłowy. Wszyscy mnisi trafili do piekła. Mhm. Tak się kończą zabawy. Dobrze, ale co się pobawili, to ich, nie? Może dalej się bawią. Słuchaj, moja teoria jest taka, że Lucyferowi się już te, wiecie, zabawy skończyły. I w myśl zasady, żeby życie miało smaczek, raz dziewczyna, raz chłopaczek, <laughs> to Lucyfer wziął sobie Ewę. No. No i teraz my idziemy ją odbić. W sumie to nie wiem dlaczego. Nasza ukochana jest w niebie. Całą grę walczyliśmy o to, żeby się do niej dostać. Aha, takie bajery. Ja się coś biorę?
Dobra, powiem szczerze, że tak się kończy granie po raz pierwszy w cokolwiek. <laughs> Wiedziałem, że jak się zbierze duszę, to będziemy, moi drodzy, walczyć z Lucyferem. Okazuje się, że ta karta, dzięki której zbieramy pięćdziesiąt, nie ma sensu. Tu ogólnie widzę, że dużo rzeczy nie ma sensu. Panie Lucyfer, pan padniesz, nie padniesz? Skały, choćby skały spadały. O, jeden procent zdrowia. Powiem tak, nie mam pojęcia, o co chodzi. <laughs> Umarłem po raz drugi. Jak widzę w poprzednim odcinku, granie po raz pierwszy ma to do siebie, że nie zawsze wiesz, o co chodzi. Ja na przykład nie wiem, o co chodzi. <laughs> Ale się dowiem. Dzień dobry, witam was w kolejnym... <laughs> No nie, no moi drodzy, słuchajcie, no. Doczytałem, jak wygląda walka z Lucyferem, żeby was nie zanudzić. I wiem, i teraz już wiem. sześćdziesiąt sześć dusz trzeba zebrać, pokonując te ala duchy, moi drodzy. Rozumiecie? Każdy duch to jedna dusza. Nie było tych dusz pokazanych, wiecie, nie było takie zielone jak zawsze, więc nie wiedziałem, nie zauważyłem. I wtedy Lucyfer się pojawia i my go atakujemy. On rzuca w nas takimi meteorytami, rozumiecie? I my musimy te meteoryty w niego, moi drodzy, niejako odbijać i gdy go tam troszeczkę zranimy tymi meteorytami, tymi skałami, co spadają z góry, to wtedy on rzuci w nas mieczem. I według tego, co przeczytałem, mamy trzy sekundy, aby w ten miecz uderzyć, zrzucić go w stronę Lucyfera i żeby go pokonać właśnie w ten sposób. No taka jest logika tej walki. Okej, skoro w takim wypadku, moi drodzy, już wiemy, już wiemy, że trzeba i tak czy inaczej sześćdziesiąt sześć dusz zebrać, więc nie ma sensu sobie jakby tutaj brać tych kart u góry. Myślę, że ta karta może być fajna. Czy będziemy mogli sobie używać kart złotych dwa razy. W tym najistotniejsza według mnie będzie karta spowolnienia. Spowolnienie, gdzie tu jest? cztery, cztery, osiem. Dobra, zamiast czego? Zamiast nieśmiertelności? Nie, nieśmiertelność się przyda. Dobra. Obrażenia są niepotrzebne. Dobra. Dużo wolniej, nieśmiertelnie i dłużej. Bo aż przez dokładnie pięćdziesiąt sekund. I przez dwa razy. Dobra. Więc jak dojdę do tego momentu z tym mieczem, no to sobie spowolnię czas i zamiast trzech sekund będę miał razy osiem, mam nadzieję, nie? dwadzieścia cztery sekundy. Oby tak. A proszę bardzo, widzicie? Jak sobie trzeba strategię umieć dopasować do sytuacji. Okej, skoro walka z Lucyferem jest po pokonaniu tych przeciwników, to nie chcę ich pokonywać w sumie. Te duchy nie są mi potrzebne. Widzicie? Tarcze. Takie typowe rycerskie. To ogólnie jakaś taka akcja. Widzicie, to jest takie jakby, nie wiem, katapulta, to coś jakoś inaczej nazywa. Trebeusz. Zwał jak zwał, generalnie to miota takimi kulami i uderza, moi drodzy, w mury, żeby je rozbić. Okej. Jak widzicie, ta początkowa scena to nic innego jak oblężenie jakiegoś zamku, twierdzy, warowni, zwał jak zwał, fortu.
Baszty. <laughs> Znam dużo synonimów. Dobra, słuchajcie. Tutaj też, patrzcie, jaki, jaki ładunek. <laughs> Okej, moi drodzy. To jest sekret, tak a propos. Chodzimy po tej planszy, nie zabijamy tych duszków, no bo wiecie, wtedy się pojawi Lucyfer, będzie czas z nim walczyć, a ja nie chcę. Na razie chcę wszystko pozbierać, wszystko wam pokazać. Okej, tak jak mówiłem, pierwsza część to nic innego jak średniowiecze, plus minus. Okej, nie ma tu nic? Nic. Duchy idą, fajne flagi w sumie, nie? Co to jest? Pewnie nic, moi drodzy, nic istotnego. Żadne konkretne państwo, dobra. Amunicji jest dużo do tej broni. O, widzicie? Z walki średniowiecznej wchodzimy na pola bitew. Chyba pierwsza wojna światowa. Okopy. Tego typu rzeczy. No. Na pierwszej wojnie światowej ginęło mnóstwo ludzi. Wtedy jeszcze w ogóle medycyna była bardzo zacofana. Więc większość ludzi w pierwszej wojnie światowej zginęła na skutek, moi drodzy, infekcji niż, niż bezpośrednio od razu w trakcie walki. Nie? Jak zginąłeś na miejscu, to miałeś szczęście. <laughs> Takie szczęście w nieszczęściu oczywiście. Dobra, chodzimy po tych okopach, czujemy się trochę jak szeregowiec Ryan. Szukamy amunicji, więc czujemy się też jak radzieccy żołnierze, którym zawsze czegoś brakowało. Jeden miał karabin, drugi miał amunicję, wiecie? I który zginął pierwszy, to brał od drugiego. Okej, pancerzyk, dobra, fajnie. Oho, ho. Jakiś samolot się rozbił. No i dobra, moi drodzy. Część średniowieczna za nami. Część tutaj, nie wiem, bardziej współczesna przed nami. Tam patrzcie. Jakieś bomby spadają. Chyba atomowe nawet. Ej, atomowe bomby, no z drogi, kurde. A może trochę się ich pozbędziemy. Widzicie ten wybuch? Ciach. To też coś wygląda jak głowa i kręgosłup, nie? Dobra. Chodźmy, poszukajmy. Tutaj nie za wiele. O, mega apteczka? Naprawdę? Za darmo? Dziękuję. Dobra, czas stąd wyjść. Wychodzimy z okopów. Można po drabince? Można, no. Aha, teraz żebym sobie wyszedł z okopów. Dobra. No, wyszedłem. Dobra, duchy z drogi. Gdzie każdy duch to jedna ala dusza. Dobra, nie wiem jak wy, ale mnie bardzo ciekawi ta walka z Lucyferem. Czy faktycznie tak to wygląda? Okej. Pole walki piękne. Gdzie idziemy? A, chodź zobaczę tutaj. Co tam jest? Jakiś okręt podwodny?
No, spodziewaliście się takiego piekła? Jak ktoś nie grał w tą część, to może być w takim lekkim szoku. Okej, ja jestem na przykład, nie? Myślałem piekło, wiecie. Wszędzie lawa i demony. Coś mi mówi, że tam skoczyć nie można, <laughs> ale oczywiście muszę to sprawdzić. Uwaga. No, dobra, sprawdziłem. Nie można. Czyli ten okręt podwodny to jest nic innego jak element wystroju. No ładny, ładny. Dodaje klimatu w piekle. <laughs> Lucyfer lubił mieć dobry wystrój, wiecie? Dobra, amunicja, amunicja. Swoją drogą, amunicji ile jest do zebrania? No, już w sumie niedużo. Mamy jeszcze trzy zbroje, cztery sekrety aż i kartę tarota dostaniemy za zabicie Lucyfera. Więc tak czy inaczej, no nie da się jej nie dostać niejako. Chcecie ukończyć grę, musicie zabić Lucyfera. Jak zabijecie Lucyfera, dostaniecie kartę. Więc to jest bardzo proste akurat w tym wypadku. Nic niezwykłego. Ale jaka kurde atomówka, no. Dobra. Amunicję widzę. Hop, hop, hop i jest. O, kolejne paczuszki. Dobra, nie jest to zbyt chyba wielki poziom. Tak, tam zaczęliśmy, tu jesteśmy, tu już widzę jest końcóweczka, tam dalej później można. No jest to, wiecie, typowa arena walki z bossem, więc jak traktować to jako arenę walki z bossem, no to i tak całkiem spora, nie? Dobra, o, to jakaś deseczka. Hop, hop. Zupełnie idę tak, wiecie, po omacku. O, jest, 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 dobra, pyk. Sekreciak, dobra. Wiem, że na jakimś domie jeszcze jest, moi drodzy, kolejny sekret. To pewnie tam. O tak, zbroja. Dobra. Jak to leciało? No gdzieś, gdzieś po, po ścianie. Kurde, jak on skacze. O, dobra, to było tak. Po ścianie, po ścianie i... Zawsze na filmach to wygląda prościej. Dobra, może tędy. Oj, nie spadnij, nie spadnij, hop, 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 nie spadnij. No, no. Panie painkillerze. Dobra, rozpędźmy się. Hop, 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 hop. Ech, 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 moi drodzy. Ech, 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 no i pech. Sekrety w tej grze. Dobrze, to są jedne z ostatnich. Znaczy, okej, no i teraz co? No, hop, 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 hop. No, no i Lipton, jak to się mówi. Okej, jestem u góry, próbuję. Moi drodzy, te duchy nie mogą mi nic zrobić. W ogóle wyobraźcie sobie ich miny. <laughs> Albo Lucyfera. Chcą ze mną walczyć. Lucyfer przyszedł tutaj, moi drodzy, zstąpił do piekła na ostateczną walkę, a ja se skaczę po jakichś budynkach.
Mm. Spokojnie. Tego jest zapisanie, nie? <laughs> Dobra. Sekret zdobyty. O, rety, rety, sekrety. Dobra, ten mamy, z tego mamy. Uhuhuhuhu. No, ewidentnie, moi drodzy, atomówka. Ja bym się nie zbliżał, bo zaczniemy świecić. I słuchajcie, jak gracz zrobi takie kółeczko wokół atomówki, to stwierdzi, o, dobra, nic tu nie ma, nie? I, moi drodzy, błąd. Bo okazuje się, że autorzy są sprytni i kolejne dwa sekrety, ostatnie, ukryli tam. A? Przy tym wielkim wybuchu. Tu można skoczyć. Wydaje się, że to była ściana, a jednak można przejść. Uuu, robi wrażenie. No i moi drodzy, jesteśmy. Jak widzicie, coś tu wybuchło. Fajnie, tak zatrzymane wszystko, nie? No właśnie, wojny zatrzymane w tym, w czasie. Widzicie, nawet taka siła odrzutu, jak drzewko obróciła. No dobra. Pora zdobyć kolejny sekret. Ciach, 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 ciach. Chłopa, tutaj na beczkę. Z niej tutaj, dobra. I siubidu. I mamy dwieście pancerza. I z tego co kojarzę, to... Dobra, to tutaj nic, nic. I znów podobny manewr zastosowali twórcy. Czyli jak przejdziesz sobie graczu całego to kółeczko i stwierdzisz, nic tu więcej nie ma. I już będziesz chciał wrócić, to nie wracaj. Bo można jeszcze trochę przejść, jeszcze kawałeczek. A gdzie? W stronę wybuchu, tak jest. Cały czas podskakuję, gdyż wtedy jest szybciej. Już tak się nauczyłem. Co tu skacze? He? He? A gdzie jest to przejście? Chyba tędy. Dobra, po skałach. Tak jest, po skałach, po skałach. Dobra, ciach, ciach, ciach. Hop, hop, hop. No, do góry. Nie po takich rzeczach się skakało, nie? No i co? No i co? Znowu jest, znowu jakiś problem jest. Czemu wszystko, co się ludziom udaje tak łatwo, mi tak łatwo nie przychodzi? Duchy, pomóżcie. Okej, moi drodzy, wybuch piękny, ale to nie do niego prowadzi ścieżka. Te skały takie są do siebie podobne. Tu, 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 tu. O tych skał mowa. O tych, które pokonaliśmy. Pyk, pyk, pyk. Tak, tu gdzieś można wejść. O, o, o właśnie, hop, siup. I teraz przed siebie, moi drodzy. Siupa, daba. No i właśnie. I tędy się zmierza po ostatni sekret. A gdzie on jest? Tam. Hm. Daleko, nie? Oczywiście będzie on wymagał morza trudnych skoków. Czekaj, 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 nie, nie, nie spadnij. Nie. Dobra, dobra, tam. Uznajmy, że nie spadł.
<laughs> No na pewno. Okej. Lasem na górę. Hop, hop, no. Dobra, może po kolei. Wiem, że trzeba się jakoś rozpędzić. Oj, <laughs> żebym się rozpędził, ale spokojnie. Dobra, to bez rozpędzania się. Dobra, ciach, ciach, pach, pach. Proszę bardzo, widzicie? <laughs> Kurde. Jak człowiek gra bezmyślnie, to mu lepiej idzie. Dobra. Trzeba się zastanawiać, czy się rozpędzić, czy coś. Dobra, dawaj tego Lucyfera. Czyli tak, on nam rzuca te skały. My wtedy, moi drodzy, musimy te skały, czy tam meteoryty uderzać. A jak omijać te miecze? Proszę bardzo. O, skały, idą skały. Dobra, i teraz co? A, nie, wiecie co? Nie mogę używać złotych kart, żeby spowalniać czas. No to super. <laughs> No amatorka. Ja wiem, że pisaliście po, pod poprzednim odcinkiem, że lepiej jak tak gram, wiecie, tak, tak na świeżo, nie przygotowuję się, pokazuję wam moje pierwsze przejście, a nie tylko to takie <laughs> najlepsze. <laughs> Ale no, sami widzicie, no przecież to jest, to jest czysta amatorka normalnie. Normalnie to bym nagrał, moi drodzy, wszystko bym wyrzucił w pierony i pokazał wam idealne przejście. Dobra, sami chcieliście. <laughs> No to lecimy jeszcze raz. Ty, ja wziąłem tą tarczę i nie zapisałem sobie ten pancerz, o matko. Lecą skały, moi drodzy, czy tam głazy, czy tam jak to zwał, meteoryty. Czyli żeby nie spaść tutaj gdzieś znowu. Bo my w ogóle jesteśmy na jakiejś innej arenie, gdy z nim walczymy. A jest ten mieczyk, tak? Dobra, nie wziąłem mu coś. Gdzie on ma jakiś poziom zdrowia? W ogóle Lucyfer ma zdrowie? Wydawało się, że jest nieśmiertelny. Dobra, uderzają te skały, tak? Znaczy, on rzuca nas tym mieczykiem, tak? Dobrze. I trafiłem w miecz, trafiłem w miecz. Dobra. Aha, dobra, to już rozumiem. Trzeba nastukać tych dusz, znowu z nim walczyć, uderzać w te meteoryty. On wali w nas mieczem, miecz wbija się w ziemię, my walimy w miecz i kończy się na tym pierwsza faza. No dobra. To nastukam tych dusz sześćdziesiąt sześć. <laughs> No i cześć. No i dobra, moi drodzy. Jeszcze jeden. I walczymy. Cześć, Lucyferze, jak tam? Słyszałem, że nie byłeś zadowolony po ostatnim. Dawaj te meteoryty. Chociaż ja wolę mówić na to skały. No, jest mieczyk, jest miecz. Dobra, mam nie uderzać? Dobra. Lecą, lecą. Okej, okej. Okay. Ej. No dalej nie rozumiem, jak rozwalanie tych skał wpływa na, na zabijanie tego całego Lucyfera. No dobra. Kazali to robię, nie?
O, widzicie, on, one się odbijają faktycznie, jak się nie uderzy, tylko muszę tak się odbić, żeby wpaść w niego. Okej, dobra, no, a, znikła. <laughs> Dobra, następny, no, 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 no. O, ta będzie dobra. Przyjmuj, Lucyfer, dawaj, na główkę. Tak jest, jak tam sytuacja? E? Wkurzyłeś się, co? Wkurzyłeś się, bo dostałem od ciebie mieczykiem. No i pytanie brzmi, czy ja dostałem mieczykiem i to ja przegrałem tą fazę? Czy to on dostał mieczykiem i po prostu mamy drugą fazę zaliczoną? <laughs> Dziwne, dziwne, dziwne. Witam was, moi drodzy, podczas pierwszej walki z Lucyferem. Tak jest, czytają sobie. Boga można pokonać już za pierwszym razem. Tylko trzeba to robić umiejętnie. Patrzcie, skały, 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 skały. Tak, najpierw skały. Jego mieczyk jest dosyć mocny, w sensie tam zabiera dużo obrażenia. Tak, gdy on rzuci w miecz i ten miecz wbije się w ziemię, to już za późno, moi drodzy. My musimy ten miecz zaatakować jeszcze w powietrzu. Tak, on będzie się nim właśnie bawił. I dzięki temu, moi drodzy, miecz jeszcze w powietrzu zakręci i wbije się w samego Lucyfera. Taki jest plan. Dawaj skały, meteory, głazy, co jak zwał. Odłamki skalne, które nie są nachalne. Dobra, pyk, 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 pyk. A i co ty na to? Teraz pyk w miecz jego. I miecz w tym momencie zawrócił, moi drodzy. Pierwsza faza walki. Jak widzicie, sześćdziesiąt osiem dusz. I tyle. <laughs> Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że ta walka z nim jest wyjątkowo, ale to wyjątkowo mało satysfakcjonująca. Po pierwsze jest irytująca, bo nie wiadomo o co chodzi. No nie, bo ktoś domyśli tak, tak sam z siebie, że trzeba uderzać w miecz w powietrzu, nie? A gdy już to zrobimy, to on po prostu umiera i koniec, dziękuję, jest po, po grze. Patrzcie, jakie wyjście w ogóle. A, nie czerwone, tylko niebieskie. A pamiętacie anioła, co mówił, że nie ma wyjścia z piekła? Można, można, ale zanim wyjdziemy z piekła, <laughs> musimy znaleźć jeszcze cztery paczki, nawet pięć amunicji. <laughs> Jakby inaczej. Pamiętacie część średniowieczną i okopy? To tak. Tu mamy jeden. I tu są kolejne dwa. Co za tym idzie, uwaga, mamy w sumie trzy. Tak jest, bardzo ładnie. Moi widzowie to umieją liczyć. Ech. Dobra, zostały dwa. Hm, bo umiemy liczyć, nie? Moi drodzy, jestem na samym początku odcinka. Patrzcie. Hmm. Jak ja to przegapiłem? Nie wiem.
A tutaj, pod tym czymś dziwnym, był sekret. Pamiętacie sekret? No właśnie, oprócz sekretu mamy też paczuszkę amunicji no i pięć gwiazdek. Dodatkowo zabiliśmy Lucyfera. No, daleko do tego terminala, więc widzimy się na miejscu. No i co teraz się wydarzy? Czy nasz Daniel o tym marzy? No, sprawdźmy to wspólnie. Hop, hop i hop. No i patrzcie, skurczybyki, oto są fajne wyniki. Właśnie, a miałem chęć na gwiazdek pięć i się udało. Oprócz tego zabiłem Lucyfera, więc wpadła karta fajna jak cholera. A jaka? Łaska. No właśnie, mówiąc, łaska. Możesz używać złotych kart trzykrotnie w ciągu jednego poziomu. A? Robi to robotę. Oj, robi, moi drodzy. A co jeszcze robi robotę? Film. Film końcowy? Sprawdźmy to. Jest i Ewa, po nią przyszliśmy, moi drodzy. Mhm, nieprzytomna, dodatkowa korzyść. Bo będzie łatwiej ją uratować. O to mi chodzi. A jak widzicie, chętnych nie brakuje. <laughs> Jedyna kobieta w tej całej okolicy.
Well done.
Alastor, I I thought I killed you.
Kill me? You can't kill me up there. You simply sent me back here. We can, however, be destroyed down here. Well, I think he should have finished you off when he had the chance. But in the end, he was blinded by his infatuation with you. It got the best of him. <laughs> I knew it would. Well, you put up more of a fight than I thought you would. Absorbing those demon souls has given you a tremendous amount of strength. I think it might have clouded your judgment. <laughs> Welcome to hell.
I... I don't understand.
Of course you don't, you foolish human. We could have overthrown heaven ages ago, but Lucifer wasn't confident we were ready. He thought we needed more demons. He thought we lacked the strength necessary. He gave them too much credit and wasted too much time. He was weak. He was short-sighted, and he had to be removed from power. By the way, I'm not the only one who agrees with this. We all came here for Lucifer. You just happened to beat us to it. Although I didn't think you could destroy him. Regardless, had you not done it, we surely would have. I must admit I was shocked to see that you declined the offer into heaven.
Bad decision.
When I'm finished here, I'll make my way back up there.
When you're finished here? <laughs> You'll never be finished here. Ooh, I'm going to torture you for eternity. I'm going to enjoy watching you scream with pain as I slowly gut you. Don't worry, you won't feel much.
Bring it on!
I tak, moi drodzy, kończy się podstawowa wersja gry Painkiller. No jak widzieliście, kończy się w taki oto sposób, że no wiadome było, że powstanie dalsza część. Nasz drogi Daniel uratował Ewę. Chyba uratował, bo Ewa, jak widzieliście, była nieprzytomna. Oprócz tego zwrot akcji. Lucyfer był słaby, a Alastor nadal żyje. I to on obecnie, po śmierci Lucyfera, staje się królem piekła. Królem piekła, który nie chce nas z tego piekła wypuścić, o nie, ma w planach torturować nas przez całą wieczność. I nie wiem jak wy, ale podejrzewam, że Daniel raczej nie chce być torturowany przez całą wieczność. <laughs> Więc będziemy potrzebować stamtąd się jakoś wydostać. Razem z Ewą oczywiście. W końcu po to poszliśmy, nie? A jak się z tego piekła wydostaniemy? Czy jest to możliwe? Czy Ewa zostanie, moi drodzy, naszą pierwszą damą, a my będziemy jej Adamem i jedli jej jabłko z ręki? O tym wszystkim dowiemy się w dodatku, który już w następnym odcinku. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!